Witam Państwa, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o temacie, który się ostatnio dość często zaczął pojawiać w naszych sklepach z alkoholami, a mianowicie chodzi mi o whisky typu NAS. Co w ogóle oznacza słowo NAS przy whisky? Na samej butelce najczęściej nie zobaczycie napisu NAS, co nie oznacza, że dana whisky nie jest whisky typu NAS. Co to oznacza? Oznacza to, że tak jak na tej butelce nie zobaczycie oznakowania wiekowego. Nie wiemy, czy ta whisky ma 5, 6, 12 czy 20 lat. Dlaczego się tak dzieje? Nie przez przypadek mam w ręku japońską whisky, ponieważ Japonia jako pierwsza zaczęła w dużej ilości whisky typu NAS wysyłać na rynek. Do tej pory było tak, że whisky, którą żeśmy pijali, miała oznaczenie, że na przykład tak jak ta, leżakowała 12 lat w dębowej beczce. Oczywiście jest to uproszczenie, bo tak naprawdę oznacza to, że najmłodszy składnik, najmłodszy destylat, który jest zawarty w tej butelce, leżakował w dębowej beczce przez lat 12. Nie mówimy tutaj o blendowanej whisky, bo to jest single malt, ale nikt nam nie powie, nikt nam nie powiedział, że w tej butelce ktoś na przykład nie dolał 14-letniej whisky podczas produkcji i starzenia, ze względu na to, żeby wyrównać smak. Tak się mogło zdarzyć, dlatego wiek, który jest na butelce, opowiada nam tylko o wieku najmłodszego składnika. Taka jest przyjęta zasada na całym świecie i w większości krajów, które produkują większe ilości whisky, pilnuje tego nie tylko producent, ale i państwo. Jest to sprawdzane przez urzędników, dlatego najczęściej możemy być pewni, że tak faktycznie jest. Natomiast od jakiegoś czasu zaczęły pojawiać się whisky, które nie mają takiego określenia. Dlaczego? W przypadku Japonii sprawa jest dość prosta. Mianowicie parę lat temu zrobił się gigantyczny boom na japońską whisky. Stało się to m.in. po tym, jak whisky Yamazaki, 18-letnia, leżakowana w beczce po sherry, osiągnęła niesamowite wyniki na wszelkiego rodzaju konkursach i festiwalach whisky. Potem zrobił się boom na whisky. Whisky japońska zaczęła być kupowana na całym świecie, osiągając bardzo wysokie ceny. Natomiast w Japonii tak naprawdę samych destylarni jest bardzo niewiele. Co więcej, produkują one whisky, których zapasy też były tak naprawdę dość nieliczne. W związku z tym Japończycy stanęli przed bardzo poważnym problemem. Czy sprzedać wszystkie swoje rezerwy i nie mieć żadnej whisky, a czy też przestać sprzedawać whisky i wtedy stracić taką okazję, jaką jest taka renoma i sława, jaką chwilowo ta japońska whisky się okryła. Dlaczego mówię chwilowo? Nie mówię, nie sugeruję, że ta whisky jest zła, czy że jest rozsławiona w tym momencie niesłusznie. Chodzi o to, że konkurencja nie śpi. Tak samo znakomite whisky dzisiaj robi się na Tajwanie, robi się w Indiach i czy w Szkocji oczywiście. Kraje ze starego świata whisky i z nowego świata whisky cały czas ze sobą walczą o prym, o to, żeby mieć jak najlepszą whisky. Japończycy dlatego wpadli na trzeci pomysł. Tym trzecim pomysłem była kompozycja, kupaż różnych destylatów z danych destylarni. Nadal pijemy single malt, ale na przykład w ramach danego single malta mamy dużą część młodego destylatu, który może nie jest tak aromatyczny, jakby nam zależało w momencie, kiedy kupujemy starszy, starzony destylat. Dlatego też robi się tak, że miesza się młode destylaty ze starymi. Stare nadają aromatu i smaku, młode tak naprawdę dają wypełnienie plus pewnego rodzaju świeżość, ostrość pochodząca właśnie i znana z młodych destylatów. Nie jest to tak dobry produkt, jakbyśmy pili właśnie 12, 15, 18-letnią whisky, ale mamy do wyboru albo kupić NASA, albo nie kupić Japończyka w ogóle, ponieważ takie butelki jak ta 12-letnie Hakushu to jest już ewenement, ponieważ tych whisky w Europie prawie nie ma i nie będzie przez co najmniej 10 lat, dopóki zapasy whisky w Japonii się nie odbudują. Chwilowo mają tak małe ilości wiekowych whisky, że po prostu ich nie sprzedają. Wolą je zmieszać z nasami. Dlaczego? Bo jeżeli wleją do niej, mamy w tej butelce powiedzmy 40% 12-letniej whisky, a 60% mielibyśmy młodej whisky, no to na wiele więcej butelek tak naprawdę by nam wystarczyło. I dlatego Japończycy musieli postąpić dokładnie w ten sposób. Natomiast dzisiaj nie tylko już Japonia robi w ten sposób whisky, a robi tak samo Szkocja, robi tak samo Irlandia. Inaczej jest z młodymi krajami typu Tajwan i Indie, ale o tym opowiemy sobie w innej części. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.